Hej, ja jestem Martyna Zabawa. I dzisiaj przejmuję opiekę nad Belliesami, bo ich niania Beth sama zmieniła się w rozkoszny brzuszek. Słyszałam, że niezłe z nich rozrabiaki, więc mam nadzieję, że jakoś sobie poradzę. Trzymajcie za mnie kciuki, zostawiajcie łapki w górę i lecimy z tym. Zaraz wam pokażę, co tutaj mam. A mam tutaj nowe Belliesy z brokatowymi pieluchami i super zestawy ubranek. Dobra, zabieram bobasy i lecimy z tym. Ubrankami zajmiemy się później. Tymczasem już nie mogę doczekać się, jak poznam te rozkoszne brzuszki. A zwłaszcza Beth, bo wygląda trochę jak ja. To przez te różowe włosy oczywiście. Ale mam też Cookie Cutie i Noni No. Jak pewnie już wiecie, skoro oglądacie ten kanał, każdy z Belliesów ma swój własny charakterek i zaraz poznamy je bardziej. Beth na przykład jest wszystko wiedząca, wiadomo, no bo w końcu przecież jest ich nianią. Słuchajcie, otwieram pierwszego Belliesa w życiu i jestem mega podekscytowana. Dołączona jest piękna instrukcja Belliespedia, żeby dowiedzieć się o Belliesach wszystkiego. No i jest śliczna Beth ze swoim smoczkiem, z butelką, brokatową pieluchą. Uuu, zobaczcie, jak tutaj się dopasowałam paznokciem. No i oczywiście z ubrankiem. Beth już jest prawie gotowa do zabawy, ale najpierw zapoznam się z instrukcją, żeby wszystko zrobić dobrze. Tutaj mam rozpiskę Belliesów. Wszystkie naprawdę są na maksa rozkoszne. Do tego jest karta adopcyjna. <laughs> Co? Jest też kubkopedia, jakby rozpiska różnych kupek, żeby wiedzieć po prostu, czy Bellies jest zdrowy, czy chory, wiecie, jakby dużo można ocenić po kupce dziecka, jak jest takie małe. No i słuchajcie, numer 1, wyciągnij plasterek, a usłyszysz bicie serduszka. Nie mogę się doczekać. Czuję się jak jakiś doktor. Belly Beth, nie zamyka się jadaczka. Ciekawe, czy można ją jakoś uspokoić. O, słuchajcie, z dzieckiem mojego brata... Oj, puściła bąka. Dobra, może lepiej zajrzę do tej pieluchy. Dobra, zajrzyjmy do środka. Co ona tutaj narobiła? Okej, z tego co widziałam w Pupkopedii, wiem, że zrobiła zdrową kubkę. A po angielsku nazywa się to Happy Poo, czyli zrobiła szczęśliwą kubkę. Każdy Bellies na swoim siedzeniu ma też oznaczenie, takie jakby znamie. I Beth jako jedyna ma okulary, bo jest taka mądralińska. Reszta Belliesów ma serduszko, duszka, gwiazdkę, demata, a Beth znowu puściła bąka. Beth, wstydziłabyś się. Beth już przebrana w świeżą pieluchę, ale nie byle jaką. Zobaczcie, jaka ona jest brokatowa. Wygląda, jakby szła na jakiś dancing, a jeszcze nie umie nawet chodzić. Usiądź sobie tutaj spokojnie, złotko, i poczekaj na resztę Belliesów. Jak ona jest taka gadatliwa, to nie wiem, co będzie, jak spotkają się wszystkie trzy, bo Belliesy, jeśli siedzą obok siebie, to zaczynają gadać ze sobą w swoim bellisowym języku i nie wiem, jak ja to wtedy ogarnę. Ledwo potrafię zająć się swoim własnym kotem.
Dobra, który pierwszy? No Nino ma taką minkę, że muszę go pocieszyć. Podobno straszna z niego maruda i trochę się boję, ale może uda mi się coś na to zaradzić. Do tej marudy w zestawie były brokatowe portki, smoczek i ugryziony lizak wygląda na mocno zmieszanego dosłownie. Jest chyba śmietankowo-truskawkowy. Okej, uwaga, pierwsze bicie serca. Gotowi. No, wiecie co, medycyny nie kończyłam, ale jak dla mnie z sercem wszystko w porządeczku. Dzień dobry! Ty już zaczynasz marudzić od razu dopiero... Ojejku! O rany. Nie kłamali. O co może mu chodzić? Albo raczej jej, no bo ma takie kucyki. Spokojnie, spokojnie, już ci... Chodzi o tego lizaka? Chcesz lizaka? O, proszę. Wiedziałam, że to o to chodzi. O nie. Znowu coś? Smoczek? I wszystko. Ogarnięte. Je, tak! Wesoły Bobas, to wesoła Martyna zabawa. Naprawdę, słuchajcie, u mnie w rodzinie nigdy nie było małego dziecka, a teraz wymieniam pieluchę za pieluchą. O, jest to zdrowa, szczęśliwa kubka! Woo! Ty, ciesz się, masz zdrową, szczęśliwą kubkę. Zobaczcie, jej specjalny znak szczególny to błyskawica i to fioletowa i nie mogę w to uwierzyć, bo to chyba jest moje dziecko. Ponieważ ja mam taką właśnie błyskawicę na ręce. W sumie ta różowa grzywka. Czy to mała Martyna zabawa? W brokatowej pieluszce i z tym lizaczkiem i smoczkiem wygląda naprawdę rozkosznie. Nawet nie widać, że jest jakaś niezadowolona, bo smoczek zasłania jej minkę, która w sumie i tak jest bardzo słodka. Dobra, mała Martyna zabawa, idź poczekaj tutaj z dużą Martyną zabawą. Są takie spokojne, bo je wyłączyłam magiczną sztuczką, ponieważ włączę je wszystkie naraz, jak będą już w trójkę, bo wtedy będą ze sobą rozmawiać. I chciałabym, żeby miały równe szanse z zapoznaniem się. A nie, że wiecie, te się zakumplują tutaj szybciej i potem będą niemiłe na przykład tutaj dla koleżanki. Wiecie, musi być fair. Chociaż nie wiem, czy ktokolwiek mógłby być niemiły dla Cookie Cutie. Zobaczcie, jak ona jest słodka i daje buziaczki i ma takie róże. Oj, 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 dobra. Ostatni Bellies jest już na pokładzie wraz z lusterkiem, w którym odbija się Noni No, ale śmiesznie. I oczywiście brokatowymi portkami i smoczkiem. Okej, czas na wielki moment. Bicie serduszka. Ojejku. Słuchajcie, to jest miłość od pierwszego wejrzenia, naprawdę. Ciekawe, jak będzie gaworzyć. No oczywiście. Ojejku. Naprawdę jest cutie. Nie wiem, co mówisz, ale ja ciebie też kocham. Nie, no śliczna, no i zobaczcie, ma różowe brwi. <laughs> One naprawdę nie przestają gadać. Cookie Cute z założenia jest słodziutka, no i po prostu skradła moje serce, no. Mam nadzieję, że zrobiła zdrową kubkę. <gasps> Nie! Cookie Cute, co ci dolega? Muszę sprawdzić w kubkopedii. To jest brzydka kubka Pim Pam Poo i tak. Za dużo mleka, potrzebuję wody i tulenia, podaj dodatkowo musujące witaminki. Okej, dużo wody i tulenia? Nie ma sprawy, mogę cię tulić cały dzień. Okej, słuchajcie, Cookie Cute już wytulona, nawodniona i dostała witaminki. Ja do tego przebrałam jej pieluchę na taką ekstra, jak mają koleżanki. Zdejmę im smoczki, żeby mogły ze sobą swobodnie rozmawiać. Oj, co to będzie, co to będzie? Włączam wszystkie naraz i trochę się boję. <laughs> O rany, wszystkie razem to naprawdę jest nie do ogarnięcia. Wiecie co, wszystkie razem to nie jest zespół superbohaterek, tylko jakiś bardziej śpiewacki, bo po prostu wręcz ich głosy zlewają się w jeden chórek. No dobra, skoro to jest zespół, to potrzebuję jakichś wystrzałowych ciuchów. Mimo że mają wystrzałowe pieluchy, to mam dla nich jeszcze coś fajnego. Dobra, maluchy, macie tutaj super zestawy z fajnymi ciuszkami. Oj, chyba się podekscytowałem. Swoich myśli nie słyszę. Ale hałas, a to tylko trzy laleczki. Jakby mieć cały zestaw, to naprawdę jak w szkole. Nie wiem, w co je ubrać. Mam tutaj zestaw takiego baranka. I ten zestaw jest mega śmieszny, bo jest baranek, a jak się wywróci na drugą stronę, to jest wilk. Więc jest to wilk pod przebraniem baranka. Mega sprytne. Tutaj taki zestaw Back to School z racji zbliżającego się roku szkolnego. A te oksy skądś kojarzę? Ha, ciekawe skąd. Wow, ten zestaw. Dziewczynki, możecie się trochę uciszyć? Próbuję tu... Halo, halo, spokój, spokój. No, wreszcie cisza i spokój. Dziękuję, dziękuję dziewczynki, że jesteście takie grzeczne. Widzę, że nauczyłam je czegoś podczas tej opieki i chyba się nawet sprawdzam, skoro ogarnęłam takie statko. Słuchajcie, te zestawy są naprawdę super, bo są dwa ubranka w jednym. Wystarczy wywrócić je na drugą stronę. Ona może być albo księżniczką, albo czarownicą. To są takie, wiecie, przeciwieństwa. Tu mamy na przykład aniołka lub diabełka, w zależności od tego, jak sobie wywrócicie ubranko. Kolejny zestaw Back to School. Mega czaderski plecak z królikiem. I jeszcze jeden zestaw Back to School. Super, moje wszystkie trzy laleczki mają plecaki już na nowy rok szkolny. Ekstra. Mam tutaj jeszcze jeden taki Duży zestaw do ululania. Jest opaska na oczy, skarpetki, czapeczka, jakiś puder chyba taki, nie wiem, może jakieś krople wyciszające i pieluszka, która świeci w ciemności. A słuchajcie, pomyliło mi się, to nie jest czapka, to jest taka myjka, bo bellies nie można kąpać w wodzie, wystarczy im taka myjeczka, zasypka na pupkę i świeci pielucha w ciemności i skarpetki grzeją stópki i ciemno w oczka i można spać jak suseł. Przyznam szczerze, że ja też codziennie śpię w takiej opasce, bo jakoś lepiej mi się wtedy śpi, lepiej mi się zasypia. Okej, dziewczyny, to co najpierw? Może back to school. Powiem wam, że nigdy nie byłam gotowa na 1 września tak jak są Belliesy ze swoimi fajnymi strojami, okularkami i plecaczkami. Widzę, że są naprawdę podekscytowane tym, że niedługo idą już do szkoły. A wy cieszycie się powrotem do szkoły? Co wy na to, dziewczynki, żeby jeszcze przymierzyć te szalone podwójne stroje? Tak, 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 okej. Skoro jesteśmy wszystkie zgodne, to lecimy z tym. No słuchajcie, mamy tutaj prawdziwą imprezę przebierańców. Beth ubrałam jako baranka. Cutie ma bardzo słodką sukienkę księżniczki, a ta mała maruda oczywiście jest diabełkiem. Ale słodkim diabełkiem, nie jakimś tam groźnym. Mam tutaj jeszcze zestaw do spanka, ale chyba Belliesy zbyt dobrze bawią się w tych kostiumach, żeby teraz kłaść się spać. Opieka nad Belliesami była trochę wymagająca, ale myślę, że dałam radę. Poprzebierałam je w fajne ciuszki, trochę się pośmialiśmy. Może nie jestem w tym tak świetna jak Beth, ale żadna katastrofa się nie stała, więc myślę, że poszło dobrze i to dlatego, że zostawiliście łapki w górę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli chcecie obejrzeć więcej moich filmików, to zapraszam na mój kanał Martyna Zabawa. No i koniecznie oglądajcie więcej filmów z Belleville, bo te małe rozkoszniaki nie przestają zadziwiać.